Hejka, z tej strony Dorota, a dzisiaj zrobię kolorowe sypialnie w Toca Boca. Zaczniemy sobie od tej strony. Zrobimy sobie czerwony pokój i będziemy y, lecieć z kolorami tęczy. Mamy już łóżko. Zrobimy sobie tutaj białe półeczki, na których poukładamy jakieś czerwone dodatki. Zrobimy sobie tutaj czerwone miejsce do wyciskania ciężarów. Oświetlonko, ściany i podłoga. I pierwszą sypialnię mamy już za sobą. Czas na drugą, a będzie ona pomarańczowa. Mamy tutaj taki plakacior, który prze, w którym przeważa kolor pomarańczowy, więc możemy go wziąć. W Toce Boce jest bardzo mało pomarańczowych mebli, więc wezmę sobie po prostu białą szafę i poukładam na niej pomarańczowe dodatki. Jeszcze tylko tapety. No i to byłoby na tyle z tego pokoju. Ym, nie jest on najgorszy, ale nie jestem z niego zadowolona aż tak. A teraz żółta sypialnia. Myślę, że tutaj zaszaleję i będę mogła nawet wstawić sobie kanapę, bo jest tu mnóstwo miejsca. Ale na razie myślę, że powiększę sobie to pomieszczenie i za, y, zasłonię dwór firankami. No i zasłonione. Teraz myślę, że tutaj sobie postawię to łóżko i posłanie dla zwierzaczka. Okej. I teraz możemy sobie postawić tą kanapę z żółtymi poduszkami. Zrobię sobie jeszcze tylko ledy. Czas na tapety. Okej, no i tak właśnie wygląda żółta sypialnia. Na razie chyba moja ulubiona. A teraz zrobimy sobie zieloną. Okej, mam plan. Na razie sobie zrobię zwykłe białe łóżko, a inne rzeczy po prostu będą zielone. I jeszcze tylko tapety. Okej, no i ten pokój mi się na maksa podoba. Yy, widać, nie widać może... Widać, że jest zielony, ale nie jest ym, aż tak dużo nawalone tej rzeczy. A teraz zostało nam już ostatnie niebieskie pomieszczenie do zrobienia. Ok, mam już wyciągnięte łóżko oraz posłanie. Ok, teraz będę zmienić podłogę, ale tylko podłogę, ponieważ ściany mi tutaj pasują. No i okej, niebieska sypialnia także jest już skończona. A to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. I koniecznie napisz w komentarzu, który z tych pokoi najbardziej Ci się podoba. Pa, pa!